Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh. La da da da. Making our Christmas memories.
Zaskoczył.
Mm. A masz coś chociaż!
On umie zaskakiwać, no.
No, już umiem. Już ja wiem. Tylko nie umiem jeszcze tak sam um, wejść.
Co ty tam znalazłeś, Melon? Chodź tu się pobaw, chodź. Chodź.
On leci, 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 leci.
Leci, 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 leci.
Leci, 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 leci.
Leci, leci, leci. Nie martw się, jego nic nie bolało. Uch ty. A jaki dziś jest dzień? Jaki dziś jest dzień?
Weekend.
Weekend, jest sobota. Woo! Tak się Klarka cieszy na weekend, bo nie trzeba chodzić do szkoły. <laughs> Ty łobuziaczku mały. I już wstało oczywiście rano i od razu do Melona. Na górę Melon poleciał.
Simba blue,
Także zaczynamy vlogmas, dzień szósty.
Simba blue, Simba blue, Simba blue.
Pokażesz rączką, ile to jest six? Klarciś? Klara? Pokażesz na, na paluszkach, ile to jest six? Nie, to jest four. No i jeszcze jeden paluszek u drugiej rączki.
Ja
<laughs>
jestem tyle już.
Ty masz tyle lat, no taka duża.
Ja jestem tyle lat już.
Kiedy ty tak urosłaś?
Ja jestem tyle lat. O, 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 o.
Dobra, jemy śniadanko i idziemy się bawić na górę, ok?
I się tam i tam.
Mm. Dziewczynki poszły się bawić na górę, ja sobie zrobiłam kawkę, mam komputer, będę kończyła montować vlogmas. Zobaczcie, u nas jeszcze w piżamach, w szlafroku, ale nigdzie nie musimy iść, więc korzystamy z weekendu, także miłego dnia! Hej, dzień dobry, witajcie w szóstym dniu Vlogmasa. Dzisiaj mamy sobotę i tak jak widzieliście wcześniej, my zrobiliśmy sobie taki lazy day, lazy na początku, bo dosyć długo byłyśmy w piżamach i ja w szlafroku, ale potem wzięłam się, zaczęłam sprzątać i tak jakoś pół dnia zleciało, dopiero co się wykąpałam, I idziemy zaraz z dziewczynkami i z Melonem na spacer, trochę niech pobędą na świeżym powietrzu. U nas pogoda ok, taka bardziej jesienna niż zimowa, no ale wiecie, my raczej nie oczekujemy śniegu w tym roku. Potem coś tam pewnie porobimy jeszcze z dziewczynkami, będzie pewnie zabawa w szkołę, zabawa Barbie, jak to codziennie bywa. Od razu też wspomnę, że tak jak przy Vlogtoberze, tutaj też zrobię takie prawdopodobnie jeden vlogmas z dwóch dni weekendowych, bo po prostu nie chcę zbyt dużo nagrywać. My zawsze dużo robimy rzeczy z dziewczynkami w weekendy, więc nawet nie mam kiedy tego nagrywać, więc mam nadzieję, że, że, że to Wam nie będzie przeszkadzało. Wprawdzie piłam już dzisiaj kawę jedną rano, bo jakaś taka się niewyspana obudziłam, ale nic mi nie pomogła, więc muszę, słuchajcie, napić się drugą, co dla mnie jest naprawdę takim, <laughs> będzie szokiem dla organizmu, więc zabieram się za picie kawki, robienie kawki, picie kawki i potem będziemy coś kombinować.
Christmas is just around the corner.
Co robi?
I'm Alicia Grass.
Liże trawę. My znowu jesteśmy tutaj przy tych naszych konikach. Przyszliśmy na spacer. Dziewczyny się kłócą, która ma prowadzić Melona. A kto tutaj tak sobie leży ze swoim melonkiem? Zobaczcie, jak mu dobrze. On sobie śpi, a one tu go tak tulą. Także powodzi mu się łobuziak jeden. Lubicie go, dziewczynki? Dziewczyny? Leżysz na nim, tylko tak ostrożnie, no.
Czekaj, heartbeat? Mama, ja kocham jego więcej niż tatę i ciebie.
Mm. O, nie wytrzymam.
Ja kocham ciebie i tatę. Bo on jest święcia broni.
No obroni nas, no ale rodzice też cię bronią.
Ale on więcej.
On więcej, no. A ty...
Bo on tak ukise, sak i skład.
Ugryzie? Jak ktoś was... Tak. Także sobie leżcie, odpoczywamy, a później może gdzieś pojedziemy, jak tata wróci, co? Może na te światełka? Chcecie jechać?
Firework?
No, nie, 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 takie światełka świąteczne, lampki. Dzień dobry w niedzielę, zobaczcie, jakie mnie tutaj słonko oświetla, nieźle, co?
U nas dzisiaj bardzo, bardzo słoneczny dzień, chociaż trochę chłodny. Już byliśmy na jednym spacerze z Melonem, teraz się dziewczynki trochę pobawią, a wieczorem chcemy je zabrać, właściwie ja chcę, bo Szymona nie będzie. Chcę je zabrać tutaj naokoło naszego osiedla na spacer, na, żeby, bo miały zadanie adwentowe w kalendarzu adwentowym, żeby popatrzeć na dekoracje świąteczne w innych domach, więc to mamy zamiar zrobić. Potem trochę muszę popracować, muszę dokończyć tego vlogmasa montować, więc jak zwykle trochę przyjemności, trochę pracy, ale przeważnie w weekendy, teraz szczególnie podczas tych dziwnych czasów nie robimy jakichś wielkich planów, no bo nie ma za bardzo gdzie jeździć, tak wiecie, gdzieś w takie miejsce, które do tej pory jeździliśmy. Śmiać mi się chciało, bo dzisiaj rano e, tam zobaczyłam na Instagramie jakieś zdjęcia takie świąteczne typowe z Londynu, a my, ci z Was, którzy oglądali Vlogtober, to, to widzieli, że ja chciałam właśnie w, w październiku jechać do Londynu na kilka dni. Najpierw chciałam do Polski, potem na kilka dni do Londynu, no ale zrobili nam drugie zamknięcie, więc, więc ani jeden, ani drugi wypad nie, wypad nie wypaliły. Więc sobie tak myślałam, dobrze, może teraz pojedziemy zobaczyć właśnie świąteczny, świąteczny klimat w Londynie, zobaczymy, jak to jest. No i tak przeglądam te hotele, przeglądam i e, dopiero sobie za chwilę zdałam sprawę, tak za chwilę, po pięciu minutach, że przecież my mamy psa <laughs> i sobie nie możemy tak, wiecie, byle y, tak pojechać o, od tak, y, że ja mam pomysł i za minutę bukuję hotel. Y, na szczęście wzięłam tą taką opcję na bookingu, żeby były zwierzęta z możliwością przywiezienia zwierząt i jest sporo naprawdę hoteli, to takich, takich fajnych, więc, więc może się zdecydujemy tak właśnie koło dwudziestego pojechać, no ale zobaczę, Szymon jeszcze musi w pracy sprawdzić, dziewczynki już od osiemnastego mają wolne, więc moglibyśmy sobie właśnie od niedzieli do e, środy pojechać. Także trzymajcie kciuki, żeby tym razem się udało, a jak się uda, to pokażę Wam taki mega świąteczny Londyn ze wszystkimi lampkami, bo widzę właśnie, że lampki, jakieś tam przystrojenia w sklepach są. Także mam nadzieję, że uda nam się to zobaczyć na żywo. Dziewczynki też byłyby bardzo zadowolone. Ehm, I tak, także zaczynamy niedzielę. E, miłego oglądania i pamiętajcie proszę o subskrypcjach i o łapkach w górę. Kto najpiękniej na świecie zjadł zupkę?
Ja i Klarka.
No, to proszę bardzo.
Dziękuję.
Desery. Myślałam, że mam tylko jeden, już chciałam kroić, ale się znalazły dwa, także lećcie, jedzcie. <laughs> Uciekła już. Jesteśmy z dziewczynkami na takim długim spacerze.
Mama? Mama, to są twice?
Słucham? Tak. I zobaczcie, liczymy i które domy mają światełka. Tu niektóre mają takie piękne dekoracje. Ile już, Milka, naliczyłyśmy?
forty-four.
czterdzieści cztery już mamy i idziemy dalej szukać. Chodź.
I teraz tu wejdziemy. Te się nie świecą, bo ja widziałam w nocy, że tutaj są na tych, tych, widzicie lampki, tylko że się nie świecą na tych drzewkach. Jeju, ten jaki ładny, tak pewnie nie będzie na wideo widać, ale kolorowe lampeczki. Tam ktoś całe ogrodzenia ma. Super, co? A wam się te tutaj jelonki podobają?
No. I to spadł!
Re-, nie, renifery to są. Re-, no widzę.
My to spadł!
I tam jest Mikołaj, zobaczcie, przy drzwiach.
Co to jest?
Super.
Tutaj.
Które? A jakaś kokarda tam.
Nie, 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 tutaj.
Rower i ławka.
To Ben. Dlaczego to chyba?
Jutro albo we wtorek mamy zamiar przystroić dom na zewnątrz, więc tutaj wyjęłam takie lampki. Nawet nie wiem, skąd ja je mam, nie pamiętam, żebym je kupowała, ale to jest taka zasłona jakby lampkowa, one zwisają na takich sznureczkach, więc na pewno gdzieś tam w oknie umieszczę. I tutaj zobaczcie, kupiłam ostatnio w Biemie, jak byłam, po funcie dwie takie ogromne torby na prezenty. One są naprawdę duże, więc mam zamiar użyć te dziadki do orzechów i je tak ułożyć wzdłuż szyby, że po prostu będzie je z zewnątrz widać. Nie wiem, jak to będzie jeszcze wyglądało. Mam nadzieję, że niezbyt badziewnie, że będzie to tak fajnie wyglądać, dosyć oryginalnie, więc pomysł mam. Teraz biorę nożyczki i zabieram się za wycinania. Z Wami się już pewnie żegnam. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.